Po długiej przerwie wymuszonej przez epidemię Wrocławski Teatr Lalek z ogromną radością i niecierpliwością wraca do gry we właściwym dla siebie miejscu, czyli w siedzibie przy Placu Teatralnym. Bardzo się cieszymy, że teatr wypełni się znowu głosami naszych najmłodszych i nieco starszych widzów. Niecierpliwie oczekujemy spotkania z naszymi widzami, bo to właśnie ono bezpośrednie twarzą w twarz jest esencją naszej działalności, której nie da się zastąpić do końca działalnością online, choćby najbardziej intensywną. Dlatego skróciliśmy sobie przerwę wakacyjną i wyjątkowo w tym roku zaczynamy nowy sezon już wcześniej, w sierpniu. Dokładnie w najbliższy czwartek, 13 sierpnia o 11 rano, spektaklem Calineczka, na którym wychowały się kolejne pokolenia wrocławian i wiemy od rodziców i dziadków naszych dzieci, że już kolejne najmłodsze pokolenie bardzo na ten spektakl czeka. Ale to nie wszystko. Pomyśleliśmy o wszystkich grupach wiekowych. Zaplanowaliśmy na kolejne weekendy Dżunglę, czyli spektakl dla naszych najmłodszych widzów, czyli dzieci do 3. roku życia, grane na scenie na piętrze. Pomyśleliśmy również o widzach nieco starszych, na samo zakończenie wakacji, na pociechę. Wpisaliśmy do repertuaru spektakl o dwóch genialnych wynalazcach, zatytułowany Tesla versus Edison. I dla widzów czteroletnich i starszych spektakl Skarpety i Papiloty, grany wyjątkowo na dużej scenie. W repertuarze są spektakle przede wszystkim weekendowe, ale powoli nieśmiało zaczynamy grać również w dni powszednie rano. Dla widzów indywidualnych jesteśmy otwarci. Spędziliśmy bardzo długie godziny na zebraniach, podczas których opracowywaliśmy szczegółowe procedury, tak żeby zapewnić absolutne bezpieczeństwo nie tylko naszym widzom, ale również pracownikom teatru. I oparliśmy je na takich czterech filarach bezpieczeństwa zgodnych z obowiązującymi procedurami, czyli obowiązku noszenia maseczek, zachowywania dystansu, dbałość o higienę, czyli dezynfekowanie rąk. No i dbamy oczywiście o dystans, sprzedajemy tylko połowę miejsc, apelujemy do naszych widzów, żeby dbali podczas każdej wizyty w teatrze o bezpieczeństwo nie tylko swoje i swoich dzieci, ale także swoich towarzyszy w rzędach czy na warsztatach. Przygotowaliśmy też całkowitą niespodziankę, zupełnie nowy cykl warsztatowy zatytułowany Bawimy się w Teatr O, realizowany we współpracy z Fundacją T dwukropek i Fundacją Katarynka, która będzie dbała o to, żeby wszystkie warsztaty były dostosowane do potrzeb dzieci z dysfunkcjami, czy to wzroku, czy to słuchu.
Więc mogę powiedzieć, że jest to cykl zupełnie dostępny. Wszystkie warsztaty w jego ramach są bezpłatne, co nas bardzo cieszy. Warsztaty będą prowadzone w zależności od pogody w miarę możliwości w plenerze na naszej scenie letniej, ale jesteśmy przygotowani również do prowadzenia ich we wnętrzach. Z radością i niecierpliwością zapraszamy do naszego budynku na spektakle i warsztaty Wrocławskiego Teatru Lalek.